Cześć, z tej strony Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w drugim odcinku z przechodzenia gry Metro Last Light Redux. Tak, drugi odcinek, kontynuujemy. E, mieliśmy wprowadzenie w największym skrócie tego, że jak zakończenie pierwszej gry Metro dwa tysiące trzydzieści trzy polegało na tym, że mieliśmy pokazać, gdzie są te wszystkie tam mutanty i ci wszyscy i tak dalej, i tak dalej. I mieliśmy ich wszystkich zabić, wysadzić. E, I wszystko super, tak, na początku tutaj okazało się, że jednak nie wszyscy najprawdopodobniej zginęli, to znaczy nie mamy tego już potwierdzenia, po prostu gościu przyszedł i powiedział, kurde, ja widziałem jednego tam chyba w ogrodzie botanicznym czy gdzieś tam i bla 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 bla. I w największym skrócie jesteśmy tutaj z panią Sniper, z tego co pamiętam, i po prostu e, razem z nią idziemy i... I tyle, i zobaczymy, co znajdziemy i zobaczymy, jak mi będzie szło. Mam otwarte okno, ponieważ jest po prostu dzisiaj tak gorąco. Miałem nagrywać wczoraj, ale przez ostatnie dwa czy trzy dni nie miałem jakoś super dużo czasu, po prostu bo miałem robotę do zrobienia. Pomimo tego, że miałem czas wolny, to w tym czasie wolnym po prostu miałem robotę do zrobienia i, i pomagałem tam przy jednej sprawie, więc po prostu nie miałem czasu, żeby to nagrać. Myślałem, żeby to nagrać w nocy, kiedy jest chłodniej, ale po prostu już nie miałem siły i tylko mówię, nie, wyłączam kompa i idę spać. Więc <clears throat> dzisiaj akurat <laughs> mam czas, ale a jest gorąco. No więc niestety nie chciałem zamykać okna, bo po prostu się tutaj grzeje w chwilę i pomimo tego, że mam możliwość takiego przewiewu, bo otworzyłem tam drzwi i po prostu mam przewiew na tutaj większy kawałek, przepraszam, teraz tak jakieś tam paprocie z e, tego zrzucam. E, <clears throat> No to, no to po prostu jest gorąco, więc ja najprawdopodobniej będę chciał sobie nagrać dwa filmy na raz, yy, ale też jednocześnie myślę, że filmy będą krótsze, czyli tam ze około trzydziestu minut, coś w ten deseń i potem drugi coś w podobie, tak żeby po prostu nie były za długie. To jest jedna rzecz, no i też żebym... Kurde, niby sobie przyciszyłem.
Yeah, we'll need it.
O, ładuje się. Dobra, wiecie co?
Didn't you
Ja sobie muszę jednak jeszcze przyciszyć, po prostu gra będzie...
and my father tease the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest?
Dla mnie, no gra dla mnie jest bardzo cicho. Wiem, no wszystko jest jasne, ona używa lampki, to już wszystko jasne.
That's a good sign, Rabbit.
Pewnie zaraz się okaże, że...
Maybe we'll have luck with this mission too.
A czemu to jest jasne w ogóle? Przecież tu nie ma żadnego światła poza jej. O, przed chwilą mówili, ponieważ...
Power's working.
No, ponieważ okazało się, że mnie walnęło do pociągu, ona zaczęła od razu gadać, to uznałem, że skoro ja skończyłem poprzedni odcinek, jak już dojechaliśmy, to tak samo zacznę. Więc w ten sposób po prostu... E.
Open the gate. I'll cover the passage.
Great. You did fine after all.
Tak, dzięki. <clears throat> Zmieniłem broń, bo miałem inną jako podstawa. Jak zaczyna...
All clear. Move out.
Okej, po prostu, że się otworzyło. Okej, ty idziesz pierwsza. W porządku, rozumiem, jesteś prosem.
All right. The map shows a collector entry point ahead.
Ja nie mam zamiaru przed ciebie wybiegać. Mam nadzieję tylko, że mnie szybko nie zostawisz.
Move. I'm following.
Ładna, znaczy w sensie, znaczy nie, że ona nie jest ładna, tylko w tym sensie, że szczegółowo i wszystko ładnie naprawdę wygląda.
There's a dead end on the left.
Szczury. Okej, zapis.
That thing's fast.
No niestety.
I don't think we'll run into anything serious here.
<laughs> Słynne ostatnie słowa, ta?
Great. The ladder. It's just a little more walking. Then we'll see if you're rabbit or man.
Te, te animacje do tego, tak trochę to dziwnie wygląda, ale...
Surface. Put your mask on.
E, G? No właśnie tak myślałem, że G. Ja chciałem kliknąć, ale dopóki ona mi nie powiedziała. Mam nadzieję, że nic mnie tam...
Looking at my ass, it's way out of your reach, rabbit.
<laughs> The fuck? Ja się właśnie chciałem spojrzeć w dół i chciałem powiedzieć, że... Kurde, mam nadzieję, że nic mnie nie złapie. Ale co no, widoki, no ma się jakie ma. Co? Mogło się...
Give me a hand here.
Ale to dziwnie. No, myślałem, że będę musiał coś klikać. Wow, czyli Metro e, Last Light jest bardziej nastawione już na otwartą przestrzeń. Chociaż nie jestem tego pewny, bo wiem, że Metro Exodus jest, ma naprawdę dużo.
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory. You're supposed to be immune to their, what? Influence? Well, I don't have your gift.
O, mam już sprinta, fajnie.
So hop along, rabbit.
Rabbit. Okej, przynętka jestem.
Head on in and look for the creature. I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you, it'll sense you, or smell you, or whatever the fuck they do.
Jesus, ale to super naprawdę wszystko wygląda.
Come and bite. Just try to stay in the open so I can cover you. We'll maintain radio contact.
A, źle klikałem. Można przecierać.
And if you have second thoughts, don't worry. I'll do it. Okay then. Good luck.
A, no tak, czyli mnie zostawia. No to na pewno nie będzie takie łatwe.
Tam sobie lata jedno.
I'm in position. I can see you. Something's still burning where the nest was. That's some fine wasteland. You guys sure did a good job here.
Jesus, jak się przestraszyłem. Po prostu do bagna wpadłem.
It's strange. What could still be burning after all this time? Well, it doesn't matter. Move towards it. I'll cover you.
Okej.
I see some kind of movement. Get ready. On the right. I'm working on them. Those aren't dark ones. They're watchmen.
Okej.
That helm was bad luck. Get ready for more. Another three. Let's do it. Reload.
Dobra, idzie nawet naprawdę spoko.
Look, there's more in the reach.
Powiem szczerze, że strzela mi się trochę przyjemniej. Zwłaszcza z tym celownikiem dodatkowym, który pokazuje, że trafiam. I chyba zresztą nawet zabijam. Gram na łatwym, no to na pewno to też mi trochę dodaje, że nie muszę...
Looks like we pretty much cleaned the place. How are you? Hey, you alright? Hey, Artyom.
Tak, tak.
You're doing a decent job. Maybe you're more than a rabbit after all. Okay, go left. There's a way around. There's something at the edge of the crater.
Spoko.
The tree is blocking my view.
Nie, naprawdę, no. Znaczy, wątpię, żeby to mi pomogło jakoś super, ale na tę chwilę gra mi się przyjemniej. Tam coś było?
I think I see it. About thirty meters from your position. Two o'clock. There it is. Looks small, but it's definitely a dark one. What's keeping you? Come on! Damn, it's fast. How did it do that? Circle it from the left. It's still there. Targeting.
Dobra, mam nowy filtr.
Wait. Should be here. Watching you. See it. You're going down, fucker.
Jesus, szybki jest.
Leap after it, Artyom. There's no way around.
Nie no, to przecieranie maski jest fajne i niefajne.
Left. This one. Right.
Co to jest, kurde, Crysis, że on się niewidzialny?
Right above you. Watch out. Down.
Co jest? O! O fuck. O shit, o shit. Koniec pierwszej gry. Ich było aż tyle? No ale bomba, to znaczy... Ale pocisk to to małych rozmiarów nie był. Co jest?
Still warm. Guten Morgen.
No nie, Niemcy nas złapali. Królik z pazurem. Nie dość, że złapali
The creature I met in the burned out remains of the gardens looks like a dark one, and it was able to enter my mind, dragging the innermost out of me.
wróg mojego wroga. Stwór, którego znalazłem w wypalonych pozostałościach ogrodu botanicznego, wyglądał jak cień. Jak jakby dziecko cienia. Udało mu się wejść do mojego umysłu i dostać się do najskrytszych zakamarków, ale to było zaledwie dziecko, tego jestem pewien, poznało mnie i przestraszyło się, na jakiś czas pozbawiło mnie przytomności.
But it was also just a baby. And I am sure that it recognized me and got scared. It also left me knocked out for some time.
To wystarczyło, żeby mnie kurde złapali.
Just enough for me to get
Ja pitole.
Herr Sturmbannführer, these prisoners were captured at the botanical gardens. Seems like they were looking for something. These two are rats. They refuse to speak. The third one looks like a ranger of the order. A mutant the size of a child was caught near him. It was delivered to Reich as well.
I'll deal with it later. This one.
Suspected mutation.
No, no, I'm normal. See, two arms, two legs, ten fingers. Don't you understand? I'm a Hansa citizen.
Shut up!
You're not in Hansa. Here you are a suspect in the distribution of corrupted genes. And this is your trial. If your skull has the correct proportions, you are free to go. If not, you are an abomination. Science, you see.
This is an outrage!
I told you to stay still!
Well?
Let's see, three hundred eighteen millimeters by three hundred two.
Let's look it up in the table. Ah, congratulations. You're a mutant.
No, no, please.
O shit. O, ten, ta broń, kojarzę ją.
What was your mission in the gardens?
Go to hell yourself, Nazi! Puh!
I'm gonna count to three. One,
Glory to the Red Line! Long live Comrade Moskvin!
two,
Oh shit.
Please! Please, I'll, I'll talk. I'll talk. But, but, but away from the others, huh? They'll kill me if they hear, okay?
Take this one to the second unit.
Siema.
Usually, Reich does not interfere with the Order's business. But here we have you, the Reds, and the Freak, all caught in the same net. I do not like it. So talk or take a bullet to the brain.
Get the officer! Hey, you!
Oh shit. Udało się. Naprawdę się udało. Już myślałem, że będzie gadanie, ale...
Here. You keep the knife. Keep it. So, uh, you are with the Spartan Order? I'm from the Red Line. Uh, our superiors are not on the best of terms, huh? But I say fuck that. Oh, fuck that. The grunts stick together, huh? <laughs> Давай. I see. Ух ты, ты смотри. Remotely controlled lock. One thing's for sure, our only chance of getting out of this alive, work together.
Okej.
Right. Now, what did they say about the garbage chute?
Czemu ja nie mam broni?
Let's get our asses out of this place, then we'll go our separate ways.
Okej.
Huh? Come. See the pipes? This is their contingency plan. If there's a riot or an escape, they just open the pipe and dump the prisoner into one big gas chamber.
Shit, ile ciał tu jest.
Sucky. Sure learned from their predecessors. Shh! We'll go as soon as the elevator leaves.
A, winny.
Let's move! Sweet mother of God, I heard rumors of a concentration camp here, but to see it with my own eyes. Бляха-муха.
O, shit.
There's a tunnel on the other side. Okay, I lead, you follow. Now keep it quiet or they'll guess everyone.
Spoko, luz, nie ma problemu, jeny, ale...
Let's move. Stay out of the light and stick to the shadows. They are your best friend.
Eee, czy ja już spieprzyłem? Co się obraca? Musisz poczekać na... O.
Zaraz będzie skrzydło.
Okay, tak, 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 tak. Looks like we cleared it.
Super, udało się, ja też się cieszę.
Let's see, let's see. Great. Mm. Ah, блин. Tough luck, didn't even budge, huh? All right, we can't go through here, that we know. Okay, where do we go now, huh? What if... Hey! Hey! Give me a lift, will you?
Przecież tu nie potrzeba tego, przecież da się tutaj... Przecież to jest nisko. Ja bym tu wskoczył, znaczy no ja jestem wysoki, ale o!
Get up here! Shh! Tak, tak. Now listen. Pretend you're a little fucking mouse.
What? How can you work with those hands?
Get down, don't make any sudden moves.
See?
Now let's move.
Two fingers each like claws.
Carefully, huh?
You can do nothing but harm, and we will save innocent lives just by shooting you.
Freeze!
No, we're not going to shoot him. Thank you, Herr Officer. Thank you. Fuhrer says shooting's too good for mutants.
Move!
They deserve nothing more than hanging. And it's a good show as well.
Follow me.
Okej, dobra. Oczywiście wiem, że nadal po cichu, nie ma co szaleć.
Of course, the hanged man empties his bowels, and we have to clean it up.
Okay, you take the right one, I the left one. I will distract mine, then you take yours down. Verstehen?
Please.
Get to it. Don't start too soon, huh? Let's do it!
How's this? We'll beat him to death with a shovel. It's efficient and elegant. Messy all the same. You hear that? Prisoner one thirty, did you make the noise?
No, it wasn't me. I, I swear to God.
Hurry! You might still escape! Don't waste your time!
Pri-
You're lucky. I was afraid you'd squeal.
No hope. Simply none.
Hey, do you hear me? Look, there is a lever. It releases the...
Wiem, sorry, jestem idiotą.
Get as many of them as you can. Well done, anyway.
Unscrew the light bulb.
Gdzie jest?
Unscrew it! <laughs> Don't be a sissy, you won't burn yourself.
Food! Some food! Any food!
As if we'd wasted it on you.
A tego zabijemy, bo mogę. Bo czemu nie?
Hey, young man, I see you're not here to walk.
Dobra, spadamy stąd.
There's a panel in the guard room. In the guard room!
What do you mean you released it? Are you out of your mind?
I don't know. Just looked at him and somehow saw myself. And that trader from Hansa kept pestering me to sell the creature. Said it would be a waste to shoot it, that he'd pay good money, so I just...
Ojej, żeby to się nie zerwało.
Sure, sure, look. I'm ready to share. It's too much for me alone. Just don't tell the Oberscharführer. I got two hundred bullets out of it.
Well, well, why are you walking around here?
It's just that our shift has ended.
Then you have no further business here.
O, shit.
Off to the barracks with you.
Yes, Herr Oberscharführer.
Yeah, nawet nie wiedziałem, że... Znaczy nie wiedziałem, też nie sądziłem. Okej, wracam, przepraszam, pewnie na chwi- było na chwilę cięcie, ale usłyszałem jakiś dziwny dźwięk, okazało się, że po prostu przyjechało po, po plastiki coś. A nie byłem pewny, dobra.
I like
I thought we had it bad.
it. Shh, shh.
No matter what I do, you work for the bitch.
They'll get us in the here. Opa!
You made it. <laughs> Молодец, true hero. Now,
Hi, hi.
one moment. Much better now.
Who the hell is so impatient? What kind of joke is this? Come on, quit hiding! Fritz, is that you? Damn it, I'm not gonna open next time.
Nah, freaking nothing.
It's not even funny. Yeah, let's play the fucking hide and seek now.
Put us all in here.
Like freaking kids. Who the fuck are you?
Get an airlock, now!
Let us out! Let us out! There's a...
Sure. You're out of the inner block, and the fun is just starting, blin.
To jest broń. Z tłumikiem? Nie, naprawdę, ja się normalnie czuję, jakby to nie było metro, no. Po pierwszej grze to dla mnie to praktycznie nie jest metro, ale o ile mi się bardziej to podoba, przynajmniej w ten sposób, że nie ma aż tyle, znaczy ja ro- rozumiem kwestię samą w sobie, że metro, że przemierzanie metra, poszukiwanie, że tu będą jacyś bandyci, tu obóz kogoś innego, tutaj są potwory, jakaś obrona, walka z potworami, rozumiem, ale takie właśnie po cichu, takie wszystko ogarnianie też naprawdę mi się podoba.
There's bound to be more guards further ahead, but they won't be able to use gas here. We can really let ourselves go. Ah, I wish I had a grenade. We'll break through even without gas. Let's move, Priyatel. You take the lower route, I'll take the top and cover you.
Alarm! Come in here! Looks like a...
One down. Sugi, you asked for it. Well, it's just my imagination after all.
Damn it.
Nie wiem, czemu zaczął nagle strzelać.
Whew, looks like that was all of them. Hear that? Führer himself is delivering a speech. All of them will be at the rally, guards included. Same deal we got back at the Red Line, believe me. So, what do we have here?
Nie wiem, zaraz pójdę do ciebie.
I see, I see.
Zbieram wszystko, co mogli mieć.
Shit, Priyatel, are you gonna help me or what?
Pewnie, że tak. Musimy naraz to otworzyć, tak?
Whoa, oh, it's moving all right. As soon as the attic opens, you get inside, I'll follow.
A, w tym sensie.
Let's move, Priyatel.
Co jest? A, wczytywanie, jeny. Bałem się, że po prostu będzie straszna ciemnia i muszę latarkę włączyć.
My escape from the Nazi prison could be entitled, The Enemy of My Enemy is My Friend.
Rzesza. Moją ucieczkę z więzienia faszystów można podsumować słowami: wróg mojego wroga jest moim przyjacielem.
This friend's name is Pavel. Led a Red Recon team wiped out by the Nazis.
Mój przyjaciel, przyjaciel ma na imię Paweł, był dowódcą oddziału zwiadowczego Czerwonych, który załatwili faszyści.
I never liked communists much, but Pavel acted like a real hero.
Nigdy nie przepadałem za komunistami, ale Paweł zachowywał się jak prawdziwy bohater. Wow.
Whoa. So, how are you, Chuvak? All right? Oh, you are tough, huh? No wonder they made you a ranger.
Spoko. A słychać ich.
Follow me, don't stop.
Aha. Dobra, wiecie co? Wiem. Kurde, czy tyle... Dobra, dzisiaj odcinek będzie krótki. I tyle. Moim zdaniem i tak się działo dużo i i tak się działo fajnie. Więc na dzisiaj to będzie koniec. Będę chciał, możliwe, że będę sobie eksperymentował, że niektóre filmy będą krótsze, niektóre dłuższe. Dzisiaj było naprawdę spoko. To jest jeden z chyba z pierwszych razów, kiedy ogólnie w grę Metro grało mi się naprawdę fajnie. Nie wiem, może w Metro Exodus będzie mi się grało jeszcze trochę lepiej, a może tutaj minie trochę czasu i się okaże, że tutaj będzie mi się grało jeszcze przyjemniej. Na tę chwilę takie właśnie ee, skradanie się, takiego różnego rodzaju tego rzeczy były naprawdę spoko i, i mam nadzieję, albo chciałbym zobaczyć tego więcej w tej grze, bo tak jak w pierwszej grze nie podobało mi się to, że znaczy ja do dupy strzelałem, i, a tego strzelania było bardzo dużo i było bardzo dużo takich elementów, gdzie trzeba było coś bronić albo kogoś atakować, strzelać gdzieś. To naprawdę słabo mi szło, a tutaj naprawdę powiem na tę chwilę, że mi się to może być że podoba, jak podoba zdecydowanie bardziej i jest zdecydowanie fajniej i przyjemniej e, niż w super... zagłusza mnie, niż w poprzedniej grze. Więc e, ucieczkę, nasze wyjście w pełni z tego obozu e, niemieckiego, <laughs> znaczy niemieckiego obozu, w sensie od tych tutaj, którzy nas złapali, e, spierdzielać, bardzo chętnie się ucieknie. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze z kwestią tego, powiedzmy, dzieciaka, tych, tych potworów, tych mutantów, cokolwiek to jest i o co z nim chodzi, bo najprawdopodobniej możliwe, że to o niego chodziło, że to jest ten jeden, jedyny, który przeżył. Eee, nie wiem, co się z nim stanie. A kolejna rzecz jest taka, że w sumie nie mam zielonego pojęcia, co jest z tą, z tą, z tą dziewczyną. Z tą kobietą, co, co z nami była, ze snajperką. O, po prostu, będę po prostu mówił, że ze snajperką co jest. Więc nie mam pojęcia, co z nią jest. Czy ona to wszystko widziała, czy ona nas zostawiła, czy uznała, że cel padł, ale na przykład, nie wiem, ja też zginąłem i nas po prostu zostawiła bez sprawdzania. Nie mam pojęcia, co się z tym stało. No bo myślałem przez chwilę, że ją też złapali, ale no nie, nie było tego widać. Chyba że ją złapali gdzieś jest indziej. Zobaczymy. Na tę chwilę, na ten drugi odcinek było bardzo fajnie, mi się grało bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że sam sobie odcinek do oglądania był ok. Jeśli tak, to, to się bardzo cieszę. Jeśli nie, no to szkoda, ale... Ale no. <laughs> E, do usłyszenia albo tak, albo nie. Nie wiem, w następnym odcinku, trzecim, który akurat teraz będę nagrywał po sobie. E, życzę miłego dnia i tyle. Więc po prostu cześć!